Tworzymy zespół.
Mówimy.
Jednym głosem.
Wspieramy się.
Obalamy mity i stereotypy.
Ratujemy życie.
Pomagamy.
Jesteśmy razem.
My, medycy.
Cześć, witajcie drodzy czytelnicy i słuchacze radia. Jak widzieliście wcześniejszą zapowiedź, była to zapowiedź naszego teamu, więc serdecznie Was zapraszam tutaj od siebie, moich widzów, na kanał Rescue Team i tam możecie zobaczyć nasze akcje, nasze działania dotyczące pielęgniarstwa, położnictwa, ratownictwa medycznego i lekarskiego, ponieważ jesteśmy teamem, który składa się z 4 grup medyków pracujących w zawodzie albo studiujących. Dlatego nasze logo jest stworzone w taki sposób, że nasze pięści waleczne, każda dłoń jakby jest symbolem, można powiedzieć, poszczególnej grupy zawodowej, która należy do naszego teamu, więc tutaj oczywiście te wszystkie loga i tak dalej to jest nasz wspólny pomysł, na którym pracowaliśmy. Bardzo się cieszę, że w końcu to wypaliło, więc zapraszam Was serdecznie. Rescue Team, jeśli chodzi o Instagram, i Rescue Team, jeśli chodzi o YouTube. Tam wyczekujcie na dalsze akcje, już niedługo więcej informacji, ponieważ niestety nie mogę Wam za dużo zdradzić. Ja to bym, wiecie, ogólnie z charakteru jestem taka, że powiedziałabym Wam już wszystko, ponieważ tak się tym ekscytuję i cieszę, ale no nie mogę. <laughs> Więc serdecznie chciałabym Was zaprosić na kanał Rescue Team i na Insta. Linki w opisie, tu napisane. Zapraszam.